Witam serdecznie na moim kanale YouTube KME. Dzisiaj zaprezentuję Wam Toyotę Corollę z silnikiem o pojemności 1,2 litra i mocy 116 koni. Silnik ten jest turbo doładowany i ma wtrysk benzyny bezpośredni. Zatem do konwersji użyliśmy tutaj kompletnego zestawu kme NEVO-SKY Direct 2. Jeżeli zatem chcecie jeździć dynamicznie i jednocześnie niedrogo, to zapraszam na film.
Pierwszym elementem, z którym zetknie się użytkownik samochodu, jest wlew gazu. Umieściliśmy go pod klapką tuż obok wlewu benzyny. Przed tankowaniem należy wkręcić gniazdo tankowania, dzięki któremu będziemy bardzo wygodnie tankować tanie i ekologiczne paliwo, dbając jednocześnie o swój portfel i planetę, na której żyjemy. Gaz w fazie ciekłej jest tłoczony z dystrybutora do zbiornika gazu przez umieszczony w nim wielozawór. Toroidalny wewnętrzny zbiornik gazu umieszczony w miejscu koła zapasowego pozwala na przechowywanie gazu LPG w samochodzie, minimalizując tym samym utratę miejsca w bagażniku. Jego wymiary to 630 na 225 mm, a pojemność brutto wynosi 55 litrów. Ze względów bezpieczeństwa znajdujący się w zbiorniku wielozawór dopuści do zatankowania około 80% nominalnej pojemności zbiornika, czyli około 43 litrów LPG. Gaz ze zbiornika do komory silnika płynie specjalnym bezpiecznym przewodem o średnicy 8 mm i trafia do filtra fazy ciekłej, umieszczonego we wspólnej obudowie z elektrozaworem. W filtrze tym oprócz wkładu znajduje się też magnes wychwytujący opiłki metali mogące znajdować się w gazie. Regularna wymiana i czyszczenie tego elementu gwarantuje prawidłowe działanie całego systemu. Wstępnie oczyszczony gaz będący jeszcze w fazie ciekłej trafia teraz do reduktora Mustang 8S, który ogrzewa gaz, aby nastąpiła przemiana stanu skupienia z płynnego w stan lotny oraz ustabilizowało się ciśnienie do wartości, które będą optymalne dla silnika. Zaletą reduktora Mustang jest bardzo krótki czas osiągnięcia swojej temperatury roboczej, aby czas jazdy na benzynie był skrócony do minimum. W praktyce system LPG uruchomi się po upływie niespełna 2 minut. Dodatkową zaletą tego reduktora jest system podnoszący ciśnienie gazu, gdy kierowca będzie gwałtownie intensywnie przyspieszał, to reduktor zwiększy znacznie swoją wydajność. Po wyjściu z reduktora gaz zostaje oczyszczony w filtrze fazy lotnej, wyposażonym w wymienny wkład z włókna szklanego, ponieważ ma ono największą skuteczność filtracji oraz wykazuje odporność na wszelkiego rodzaju czynniki zewnętrzne, takie jak wilgoć, temperatura, substancje chemiczne i odporność ogniowa.
Regularna wymiana wkładu filtra jest niezbędna, jeśli zależy nam na prawidłowej pracy silnika, czystym spalaniu i ochronie wtryskiwaczy gazowych. Wtryskiwacze gazowe FENIX dostarczają gaz LPG do kolektorów dolotowych silnika w odpowiednich ilościach i momentach, dzięki sterownikowi NEVO-SKY Direct Model 2 będącego mózgiem całego systemu. Zarządza on podawaniem gazu LPG do silnika w odpowiednich proporcjach, zapewniając optymalne parametry jego pracy. Elektronika Direct współpracuje z oprogramowaniem NEVO-SKY Dynamic, które zostało wyposażone w zaawansowany system ekspercki służący do automatycznego wykrywania nieprawidłowości w ustawieniach i pracy systemu gazowego. Ten produkowany w Polsce sterownik słynie ze swojej jakości i niezawodności na całym świecie. Kierowca Toyoty Corolla kontroluje działanie systemu za pomocą panelu DG8. Może uruchomić lub wyłączyć system, naciskając przycisk, czemu towarzyszy sygnał dźwiękowy. Jedna wielokolorowa dioda będzie świecąc lub migając informowała kierowcę o tym, czy jedzie na gazie, czy też na benzynie oraz ile gazu znajduje się w zbiorniku. Po uruchomieniu silnika dioda nie pali się. Oznacza to, że silnik pracuje na benzynie, a system KME Direct jest nieaktywny. Po uruchomieniu silnika dioda miga na niebiesko. Oznacza to, że jedziemy na benzynie, system LPG jest aktywny i trwa rozgrzewanie reduktora Mustang do temperatury roboczej. Sygnał dźwiękowy oraz świecenie diody światłem ciągłym świadczy o aktywacji systemu zasilania LPG. Od tej pory silnik pracuje zasilany gazem i momentami niewielką ilością benzyny, co wyjaśnię później, omawiając wrażenia z jazdy. Kolor, w jakim świeci, sygnalizuje poziom gazu, jaki znajduje się aktualnie w zbiorniku. Kolor biały to pełny zbiornik. Zielony należy interpretować jako dużo gazu. Żółty to połowa zbiornika. Pomarańczowy gaz się kończy. Czerwony to rezerwa gazu. Sygnał dźwiękowy sygnalizuje przejście na zasilanie benzynowe, gdy skończył się już gaz. Dioda miga na czerwono-niebiesko. Proszę pamiętać, że aby Państwa samochód jeździł tak samo dobrze na gazie, jak i na benzynie, należy przed montażem instalacji LPG upewnić się, w jakim stanie jest układ zapłonowy pojazdu, kiedy były wymieniane świece zapłonowe oraz czy sondy lambda pracują prawidłowo. Przed przystąpieniem do konwersji zalecam skonsultowanie się z polecanym warsztatem specjalizującym się w instalacjach LPG, który odnajdziesz na stronie kme.eu w zakładce Kontakt, aby upewnić się, że konwersja będzie przeprowadzona prawidłowo i zgodnie z obowiązującymi przepisami oraz normami bezpieczeństwa. Uwaga! Jeżeli macie już instalację KME w swoim samochodzie, a chcecie podłączyć zewnętrzny skaner OBD do samochodu wyposażonego w instalację LPG, to musicie ją uprzednio wyłączyć. W przeciwnym razie odczyt parametrów nie będzie możliwy.
Jeżeli zapytacie, czy to ma sens, czy to się opłaci, nie opłaci, To już decyzja należy do Was. Ja uważam, że jest to fajny silnik, opłaci się go zagazować. On będzie długie lata Wam służył, nie ma prawa tu się nic stać. Gaz tak czy inaczej jest o połowę tańszym paliwem niż benzyna. Oczywiście jeżeli się pociśnie mocniej tą Toyotę, to ona będzie paliła więcej niż podaje instrukcja, bo instrukcja podaje optymistyczny wariant zużycia benzyny. Ta Toyota spala przeciętnie w granicach 7 do 9 litrów gazu. Przy takiej normalnej jeździe, takiej, no powiedzmy w sposób zdecydowany jeżdżąc, dolewa od 0,7 do 1,7 benzyny. Oczywiście w mieście dolewa trochę więcej, na trasie dolewa mniej. Moglibyśmy zrobić, że będzie dolewała jeszcze mniej, ale byłoby to niebezpieczne, ponieważ końcówki wtryskiwaczy benzynowych umieszczone w głowicy mogłyby ulec uszkodzeniu.
W tym odcinku to już wszystko, zatem zapraszam do subskrybowania kanału, abyś był na bieżąco z najnowszą technologią w samochodowej branży LPG.